Tak dalej. No, natomiast, jak powiedziałem, analiczny analfabeta spojrzy na to, jest przekonany, że zakup jachtu to oznacza zawsze po prostu kupowanie sobie luksusu, bo to jest takie przysłowiowe, że sobie prezes jacht kupi. A tymczasem mówimy o być może sensownych rzeczach. I jeszcze raz powiedziałem, nie daję sobie absolutnie w żaden sposób obciąć.
No, na to wychodzi, że jestem analfabetą. No bo jacht to jacht. No jak człowieku, że ty jeszcze bronisz to? Taki skandal wybuchł na całą Polskę, a ty jeszcze bronisz i ludzi wyzywasz, no tak, no to jest właśnie ta uśmiechnięta elita. Oni elita, my analfabeci. No bo co, no, jacht, solaria, można było też przeczytać, że klub dla swingersów. No, super inwestycja, na pewno Polacy bez tego żyć nie mogą, a wy jeszcze nie macie w sobie odrobinę wstydu, tylko wyzywacie ludzi. Przecież to jest wstyd i hańba, co wy żeście zrobili? Swoim działaczom partyjnym, PSL, Platforma Obywatelska, porozdawała pieniądze na jachty, na jakieś solaria, na kluby jakieś. A nie dostały tego dzieci na onkologię. Naprawdę, to jest wstyd i hańba, że nie znalazły się pieniądze na dzieci na onkologię, chore na raka, a znalazły się pieniądze na klub dla swingersów. No przecież to się, jakby to powiedział Trzaskowski, w pale to się nie mieści. A najgorsze jest to, że znajdą się jakieś głupki i debile, co będą dalej głosować na tą Platformę Obywatelską. My jako Konfederacja ostrzegaliśmy przed pieniędzmi za praworządność. Nie chcę już wypominać, kto się zgodził na te pieniądze. Morawiecki. No jednak wypomniałem, no sorry. Trzeba zawsze PiSowi wypominać i mówić prawdę, jak było. I tylko my ostrzegaliśmy, że tak będzie. I jak zwykle Konfederacja miała rację. Dlatego, rodacy, czas się obudzić i czas zacząć głosować na propolską Konfederację, która zadba o interes polskiego narodu, zadba o bezpieczeństwo Polaków i nie pozwoli, żeby pieniądze były tak sprzeniewierzane na takie bzdury. Pozdrawiam trzeźwo myślących Polaków, Konfederacja, Polska Racja, czołem Wielkiej Polsce.